Cześć, witajcie. Dzisiaj do życia powraca najlepsza liga piłkarska na świecie, Polska Ekstraklasa. Także to jest czas na start nowego fantasy, ponieważ jest ono podzielone na dwa. Poprzednie było na rundę jesienną, teraz na rundę wiosenną. Przydałoby sobie ustawić składzik. Choć jak pewnie wiecie, ja przede wszystkim gram Fantasy Premier League. Tam idzie mi całkiem nieźle nawet. Natomiast tutaj oczywiście ustawię swój składzik, ale będzie to wyglądało pewnie w ten sposób, że jak po trzech kolejkach będzie mi szło niezbyt dobrze, to pewnie w ogóle już nie będzie mi się chciało w to grać. Ale zobaczymy. Miejmy nadzieję na jak najlepsze rezultaty. Mamy piętnastu zawodników. I aha, zanim ich wybiorę, to tutaj e, trzeba powiedzieć, że takim na przykład Premier League to, to jest o wiele łatwiej, bo można sobie dać do składu piłkarzy premium typu Salah, De Bruyne, Bruno czy Kane i, i macie gwarancję tego, że oni co kolejkę nie będą strzelać gole, ale raz na kilka kolejek na pewno będą jakieś gole strzelać i będą dawać grube punkty. Natomiast Ekstraklasa jest o tyle rundo, ligą nieprzewidywalną, że tutaj wygląda to w ten sposób, że kto zagra jedną rundę dobrze, to zazwyczaj kluby go później, tego piłkarza, sprzedają za granicę. No tak to niestety wygląda i przez to no, nasza liga tutaj jest bardzo nieprzewidywalna. Trudno coś sensownego wybrać, no ale spróbujemy. I ja tutaj nie będę się zbytnio zagłębiał, tylko będę sprowadzał do swojego składu na razie tych sprawdzonych piłkarzy, którzy dobrze sobie radzili w rundzie tej jesiennej, a więc nikogo dobrego, nowego znaczy się. I tak, zacznijmy od bramkarzy, natomiast tutaj myślę, że warto ustawić sobie tutaj te wyszukiwanie na popularność malejąco. Dzięki temu wyszuka nam tych zawodników, którzy są najpopularniejsi w całej grze. No i tutaj yy, wezmę sobie jednego bramkarza dobrego, będzie to Dante Stipica, który dobrze bronił na jesieni. Yy, Niemczycki był dobry, yy, ten młodzieżowiec z Cracovii, ale on kosztuje już dwa miliony, bo pamiętam, że na jesieni on kosztował pół miliona, to było bardzo O P, żeby go mieć w składzie. Teraz już oczywiście jest podstawowym Cracovii, także jego cena ładnie poszła do góry. No i jako takiego drugiego zapchaj dziurę tego Dziekońskiego sobie wezmę z Jagiellonii. Także bramkarzy mam z głowy. Obrona teraz.
E, czterdzieści siedem procent posiadania Mladenović, który miał naprawdę świetne statystyki w Legii w tej rundzie jesiennej. Poczekajcie, statystyki tutaj. Aha, statystyk się nie da sprawdzić, bo są tylko na rundę, rundę tą wiosenną. Tutaj jest więcej statystyk, po-, poczekajcie. Hmm. A szkoda, że nie ma statystyk szczegółowo, bo bym musiał sobie wejść na jakąś stronkę i, i patrzeć, jakie on ma, miał tutaj statystyki. No nic, wezmę sobie już tego Mladenovicia, skoro prawie połowa osób go ma. E, też dużo osób ma Puchacza. Może go Wieniawa będzie ch-, wreszcie chciała. Nie no. Suche żarty sobie zachowamy na, na kiedy indziej. Mm, wezmę sobie tego Puchacza, czemu by nie. Także dwóch mam już dobrych obrońców. E, trzeciego to może kogoś takiego tańszego sobie wezmę. Ja, jak wiecie, jestem za Wisłą i wezmę sobie Frydrycha, bo ten Czech mi naprawdę zaimponował w rundzie jesiennej. Tam pamiętam, chyba dwa gole strzelił. No, także temat obrony mam w zasadzie zamknięty, bo będę chciał grać na trzech obrońców. No to tutaj takiego za zero przecinek pół bym wziął kogoś taniego. Szota jest, ale z Wisły taniego bym nie chciał. Tego Błyszko sobie wezmę, dobra. Na razie czterech obrońców mam. Pomoc sobie teraz ustawimy. Tijanić dwa pięć. No Tijanić jest dobry. Tutaj pamiętam, że jeżeli chodzi o pomoc w rundzie jesiennej, największe posiadanie miał Jesus Jimenez, ten z Górnika Zabrze, no ale teraz jest on jako napastnik, natomiast jako pomocnik jest Imaz. Także sobie go wezmę, czemu nie. Lech Poznań tutaj jest. Tiba. Kamiński dwa przecinek dwadzieścia. On jest kozaczek, to sobie go wezmę. czternaście procent tylko. No jeszcze jednego jakiegoś dobrego by przydałoby się wziąć tutaj. O, Yeboaha sobie dam. Tego Gańczyka też mi za, zaimponował właśnie w tej rundzie e, jesiennej, mimo że Wisła zbyt dobrze nie grała. To Frydrych i Yeboah na pewno im plus. E, jako piątego taniego sobie pomocnika dam Kubicę. O, Robert Kubica w barwach Górnika Zabrze. Nie wiedziałem, że on tam gra. Ty tutaj, czekajcie, bo w obronie e, zauważyłem, że Salamon jest normalnie. Bartosz Salamon w barwach Lecha Poznań.
Widzicie? Ja nawet nie widziałem, że on tam przeszedł, a no kiedyś jak był młody, to w Milanie grał. To znaczy nie grał, tylko tam w Milanie B grał. Ale się jego talent widać nie rozwinął. E, dobra, napastnicy cztery przecinek pięć, najdroższy w całej grze jest Pekhart, no ale to jest na chwilę obecną król strzelców sezonu. trzynaście goli chyba ma i myślę, że Pekhart nadal będzie te gole strzelał, bo to jest jedyny sensowny napastnik w Legii. Tam większość pomocników podaje piłki właśnie na Pekharta, także no to jest gwarancja tych punktów. No wiem, że jest jed-, bardzo drogi. Ishak też jest drogi, bo cztery miliony kosztuje, ale kogoś z tej dwójki warto mieć. Dwóch nie, bo się nie opłaca mieć dwóch drogich takich piłkarzy. czterdzieści pięć procent ma Pekharta, to sobie wezmę. No teraz ile? Ty, kurwa, pięć przecinek dwadzieścia mam budżetu, a tutaj trzeba jeszcze dwóch napastników i, i obrońcę. Hmm. No ciężko będzie tutaj coś ułożyć sensownego. I Diego Lopeza, o, tego z Rakowa sobie damy. No, bo pamiętam, że on też tam ładnie pykał w tą gałkę. dwa osiemdziesiąt zostało. Z Wisły napastnika żadnego nie chcę, bo jest trzech napastników w Wiśle obecnie, ale nie wiadomo, który będzie grał, bo jest Brown Forbes za jeden przecinek dziewięćdziesiąt, jest Buksa, ten talent za jeden siedemdziesiąt i jest jeszcze trzeci, ten nowy. O, Medwied za jeden osiemdziesiąt. Kurwa, nie wiadomo, który z tych trzech będzie grał. Brown Forbes podobno ma odejść, na razie nie odszedł. Takie są posłuchy. No dobra, dwa przecinek osiem, kurwa. Kogo by tu dać do drużyny? To znaczy Stipicę mam, trzech obrońców, czterech pomocników, dwóch napastników. No to jeden mi jeszcze taki lepszy piłkarz by mi się przydał tutaj. Hmm. Zobaczymy, czekajcie. Damy sobie Szutowskiego na razie. To bym grał na dwóch napastników tylko, Pekharta i Lopeza, a dwa przecinek trzydzieści mi zostaje. dwa trzydzieści to bym musiał grać na czterech obrońców, a o, Pietrzak jest, e, Rafał Pietrzak, o proszę was bardzo. On jest całkiem niezły, tak? Z Lechii. No to sobie go damy. I akurat budżet mi styknął, e, ale no będę miał taki składzik, że będę miał mocną jedenastkę i bardzo słabą ławkę rezerwowych. No dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce.
Tutaj, czekajcie, oczywiście trzeba sobie tutaj tych zawodników dać do drużyny. Pekhart oczywiście na zasłużonym miejscu w ataku. Imaz tak samo w pomocy. I Pietrzaka sobie damy. Czekajcie. No, także tak to wygląda. Postawiłem na sprawdzonych piłkarzy, którzy, którzy dobrze grali w rundzie jesiennej, ale jak możecie zobaczyć, no mam bardzo silną ław-, bardzo silną podstawową jedenastkę, także jak wszyscy ci piłkarze będą grać, to będzie naprawdę spoko. Natomiast mam tragicznie słabą ławkę rezerwowych, bo mam czterech słabych piłkarzy, którzy prawdopodobnie w ogóle nie będą grać. No nie wiem, musiałbym tutaj coś pozmieniać w tej drużynie. Mladenović. Hmm. Puchacza bym może wywalił z drużyny, bo oni grają na wy... Czekaj. Hmm. Z Górnikiem na wyjeździe grają. Później grają z Zagłębiem, z Wisłą Płock. Kurde, no nie wiem. Co by tu zrobić? Przydałoby się mieć jakąś taką, przynajmniej jednego piłkarza grającego na ławce rezerwowych, to... Yy... Czekajcie, a Pietrzak to z Jagiellonią teraz grają. Później z Wartą. No, czekajcie. Yy, Puchacza może wywalę. Dobra, okej, jednak trochę przebudowałem tą drużynę. Akurat idealnie zamknąłem się w budżecie trzydzieści przecinek zero. No wywaliłem Puchacza i wywaliłem też jednak Imaza, ponieważ zobaczyłem, że teraz Jagiellonia gra trzy trudne mecze, bo gra najpierw z Lechią, później gra z Wisłą, no i później grają z Legią u siebie. Później mają trochę łatwiejszy kalendarz, to wtedy bym Imaza kupił. Na razie no tak to przebudowałem, że jedenastu mam całkiem spoko piłkarzy. No i na ławce rezerwowych mam Lipskiego z Piasta, który zawsze tam może wejść, jak komuś z podstawowej jedenastki się coś stanie. Także na tą pierwszą, a w zasadzie piętnastą kolejkę moim kapitanem będzie oczywiście Tomas Pekhart. Legia na w-, gra na wyjeździe, ale gra z Podbeskidziem, jednym z faworytów do spadku. A przypomnę, w tym sezonie z Ekstraklasy tylko jeden klub spadnie, ponieważ od przyszłego sezonu jest zwiększona liczba klubów w naszej lidze do liczby osiemnastu. Także mam nadzieję, że pójdzie mi całkiem spoko. Także to tyle. Jeszcze dla zainteresowanych oczywiście moja liga. O, proszę Was bardzo, tutaj założyłem swoją ligę. Oczywiście tutaj nie będzie żadnych nagród dla najlepszych. Po prostu taka liga for fun, żeby spróbować swoich sił. Jakby ktoś chciał mnie pokonać w tym fantasy, to naprawdę polecam. Tutaj macie kodzik, także z mojej strony to tyle. No i zapraszam Was do brania udziału w tym fantasy. Jak ktoś chce założyć swoją drużynę, to czas jest do dzisiaj, do godziny siedemnastej czterdzieści pięć, bo w, o osiemnastej już zaczyna się pierwszy meczyk nowej rundy wiosennej. Trzymajcie się, do następnego odcinku. Cześć!